Cześć. Witamy na kanale Życiowe Ścieżki. Miłego oglądania. Jadwiga i Julia poznały się na podwórku przy piaskownicy, gdzie spacerowały ze swoimi dziećmi. Zaprzyjaźniły się niemal natychmiast i nawet wyglądały jak dwie siostry, obie szczupłe, blondynki i roześmiane. A ich dzieci były w tym samym wieku. Julia miała córkę Amalię, a Jadwiga syna Gabriela. A że przyjaciółki mieszkały w tym samym domu, ale na różnych piętrach, stało się ich zwyczajem, gdy Jadwiga zostawiała syna u przyjaciółki, a gdy przeciwnie, Julia przyprowadzała córkę do Jadwigi. Byłyby przyjaciółkami, gdyby dzieci nie zrobiły czegoś złego. Julia porządkowała rzeczy w łazience, robiła pranie, kiedy weszła jej córka i stanęła nad jej głową. Mamo, właśnie złożyliśmy z Gabrielem wniosek do Urzędu Stanu Cywilnego. Chyba sobie ze mnie żartujesz. Czy to nie trochę za wcześnie? Skończyłam już 18 lat, mamo. Julia nie powiedziała ani słowa. Wrzuciła wszystkie ubrania do pralki i głośno trzasnęła drzwiami. Miałam wobec ciebie inne plany, Amalio. Umówiłyśmy się najpierw studia, potem dyplom, potem praca, a potem małżeństwo. Mamo, będę studiować, ale wyjdę za mąż. Co się zmieni? Wszystko się zmieni, Amalio. Wszystko. Julia była wściekła. Gdzie będziesz mieszkać? Mam nadzieję, że nie w swoim pokoju? Córka spuściła wzrok na podłogę i mamrotała. Co w tym złego, że zamieszkamy w sypialni? Będziemy ci przeszkadzać? Nie chcę dzielić mieszkania z obcym chłopakiem. Czy on jest dla nas obcy, mamo? Gabriel? Amalia była zaskoczona. Jest z nami od dziecka. Można powiedzieć, że tu mieszka. To prawda. Wie, jak skroić córkę, jak przekonać matkę. Jak tylko ten Gabriel nauczył się samodzielnie wychodzić z domu, zaczął do nich biegać. Uciekał od matki i pukał do drzwi, bo mieszkają w tej samej dzielnicy. A Julia? Cóż, jeśli chłopak sąsiadki chce się przyjaźnić z jej córką, to nie można go wyrzucać. Julia próbowała się uspokoić, ale bezskutecznie. Krzyczała z nadmiaru emocji. Jeśli jesteś wystarczająco dorosła, żeby wyjść za mąż, to poradzisz sobie z kwestią mieszkania. Nie pracowałaś tak ciężko jak ja, żeby dostać mieszkanie, na które zapracowałam własną pracą. Amalia posłuchała matki, sapnęła i pobiegła na oślep do swojego pokoju. Julia pobiegła za nią i potknęła się o stojącego w ciemności korytarza Gabriela. Cześć, ciociu Julio, mamrotał. Cześć, krzyknęła Julia. A ten jest tutaj. Córka Amalii wyciągnęła z szafy walizkę i zaczęła wrzucać do niej swoje rzeczy. Dokąd idziesz? Krzyknęła Julia. Wychodzę z twojego mieszkania. A ty dokąd się wybierasz? Do cioci Julii. Gabriel interweniował. Nie besztaj Amalii, proszę, zatrzymamy się u mojej mamy. Rok później Julia leżała w łóżku. Niczym kot wyciągała ręce i nogi, turlała się po ogromnym podwójnym łóżku, uśmiechając się do promieni słońca. Zegar wskazywał 8:30. Była sobota, dzień wolny, co za błogosławieństwo. Paweł. Manierycznie wyciągnęła się. Odpowiedział. Jestem w kuchni, Julia. Robię śniadanie.
Julia uśmiechnęła się i sturlała z łóżka na podłogę. Usiadła na chwilę na puszystej macie, uśmiechając się głupkowato i patrząc przez okno. Czuła się dobrze. Naprawdę dobrze. Ma 42 lata. W zeszłym roku wydała za mąż swoją jedyną córkę, Amalię. W końcu odcięła się od byłego męża i poznała Pawła, który jest sensem jej życia. Paweł jest idealny, miły, czuły. Kobieta zachichotała, przypominając sobie, jak znajomi doradzali jej psa lub koty, ale Julia ich nie posłuchała i kupiła Pawła. Początkowo było to na miłe spotkania, ale okazało się, że ten człowiek jest bardzo dobry do życia, więc Julia zaprosiła go, aby z nią zamieszkał, a on się zgodził. Julia doprowadziła się do porządku, umyła i umalowała twarz, uczesała włosy i poszła do kuchni, gdzie jej ulubieniec już nalewał aromatyczną kawę do filiżanek. Na talerzach wędzone jajka z kiełbasą leżały tosty. Julia zaświergotała radośnie. O, znowu Paweł, rano zjemy tłuste na śniadanie. O co tyle krzyku, spoko, zjemy, nie szkodzi. Mężczyzna chwycił kobietę w ramiona. Jesteś szczupła jak cyprys. Tego samego ranka Jadwiga również spała, ale obudził ją płacz dziecka. Kobieta wstała i usiadła na łóżku. W jej nogach poruszała się krzycząca grudka. Co to u licha jest? Kobieta spojrzała na nią, wzięła w ramiona i zerwała się z łóżka. Gabriel! Zaczęła wołać swojego syna. Gabriel! Amalia! W odpowiedzi zapadła cisza. Jadwiga pospiesznie wstała, wzięła wnuka na ręce i pobiegła do pokoju syna, który był pusty. Następnie kobieta szybko położyła dziecko w łóżeczku i popędziła do drzwi wejściowych, gdzie zastała nieprzyjemny obrazek. Jej syn, Gabriel, jej 19-letni potomek, był już podkuwany i ubrany, a obok niej jej synowa zapinała but zawinięta w płaszcz. Gabriel szepnął do swojej młodej żony. To przez ciebie nie dotarliśmy na czas. Mówiłem ci, żebyś nie nosiła butów. Amalia tylko prychnęła. Przez nie jestem śliska, Gabrielu. Gdzie wy się wybieracie? A co z dzieckiem? Jadwiga zaczęła krzyczeć. Gabriel zawahał się, spuścił wzrok na podłogę i mamrotał. Mamo, muszę iść do szkoły. To Amalia, zapytaj ją. Tak, ciociu Jadwigo, szepnęła dziewczynka, patrząc na teściową wielkimi, niewinnymi oczami. Chcę iść szukać pracy. Potrzebujemy teraz pieniędzy. Nie będziemy z wami mieszkać całe życie. To wszystko jest godne pochwały. Jadwiga przerwała młodym. Ale kto będzie siedział z Witoldem? A może dali mi innego? Czy ja cię prosiłam, żebyś urodziła? Twarz synowej Amalii rozbłysła oburzeniem.
Jadwiga, czy ty tak mówisz o swoim wnuku? Jak się obrażę, to więcej wnuka nie zobaczysz. A ty masz teraz wakacje i tak siedzisz w domu. Drzwi trzasnęły. Gabriel wykorzystał relacje między kobietami i uciekł. Shameless. To nie jest dobre, moja droga. Jadwiga złapała szwagierkę za ramię. Wracaj się rozbierać. Aha, znaleźli głupca. Będziesz się zajmować własnym dzieckiem. Ja chcę odpocząć. Jestem na wakacjach. Amalia wpatrywała się w teściową wielkimi, smutnymi oczami. Powoli zdjęła buty i płaszcz i weszła do pokoju. Mój biedny Witold, zaczęła mówić na głos. Zobacz, jaką masz babcię. Czy to jest babcia? Masz pecha, że masz babcię, mój synu. Jadwiga stanęła w drzwiach, wysłuchała paskudnych rzeczy na swój temat i pokiwała głową. To jest to, prawda? To wspaniale. Więc wzięłam cię w ciąży do swojego mieszkania, odkurzałam przez rok, ocierałam łzy i rozpieszczałam Witoldem, a i tak jestem złą babcią. Dlaczego nie poskarżysz się swojej matce, tylko ciągle gadasz tylko ze mną? Może czas zaangażować w wychowanie Witolda drugą babcię? Jadwiga uważała szwagierkę, która nie pokazywała już nosa i unikała spotkań towarzyskich, za zdrajczynię. Cóż innego mogła zrobić? Przez całe życie kobiety były przyjaciółkami, a teraz Julia nagle się pogubiła. Zrzuciła córkę i wnuka na przyjaciółkę i umyła ręce. Nie odbiera telefonów, nie otwiera drzwi. Bezwstyd. Tymczasem Amalia pocałowała synka w czoło i uniosła brwi. Jadwiga, wiesz, że odeszłam od mamy. Kazała mi ułożyć sobie życie. I słusznie, skinęła głową teściowa Jadwigi. Twoja mama postąpiła słusznie. Powinnam się od niej uczyć i tak samo odpowiedzieć synowi. Ale nie, zlitowała się nad tobą, a teraz macie czelność siadać mi na karku, wy dwie. Nie mówię o Witoldzie, to tylko dzieciak, ale wy, dorośli mężczyźni, i ty masz tupet. Amalia posłuchała teściowej i z podniesioną głową kołysała syna w ramionach. A Jadwiga, wyczerpana i zmęczona kobieta, chodziła nerwowo z kąta w kąt pokoju, kręcąc pięścią nad głową. Jak oni śmieli kłaść mi Witolda do łóżka, kiedy spałam, a ty chciałaś uciekać. Ale na co liczyłaś? Tak się nie robi. To nie jest ludzkie. Zresztą nie mogę tak dalej. Nie zabiorę was wszystkich. Ty, Amalio, masz mamę. I żądam, żebyś ją zatrudniła do opieki nad dziećmi. Julia wyjrzała przez wizjer. Nikogo tam nie było. Wydychając powietrze, odprowadziła swojego mężczyznę do pracy i zamknęła za nim drzwi, po czym zawinęła swój wiecznie rozpięty szlafrok i poszła do łazienki. Dzwonek do drzwi wyrwał ją z zamyślenia. Kto tam? Kobieta spojrzała przez wizjer. Za drzwiami ktoś stał, jakaś kobieta, ale nie było widać jej twarzy. Zasłaniały ją papiery. Kontrola licznika.
Julia otworzyła drzwi. Usłyszała tupanie. Kobieta pobiegła do windy, a z windy wyjrzała Amalia. Amalia? Szepnęła Julia, rozpoznając córkę. Mamo, proszę, zaopiekuj się Witoldem. Odbiorę go wieczorem, krzyknęła córka, zanim drzwi windy się zamknęły. Julia powoli spojrzała pod nogi. Na progu drzwi stało nosidełko z dzieckiem w środku. Julia aż sapnęła. Czekaj, Amalia, czekaj, dokąd idziesz? Pobiegła do windy. Za późno. Winda już odjechała, więc musiała wracać do schroniska. Julia spędziła resztę dnia zagubiona. Nie mogła się dodzwonić do córki, do zięcia też, a teściowa w ogóle nie odbierała telefonu. Dziecko, jej wnuk, krzyczało, jadło, piło i siusiało. Julia musiała iść z nosidełkiem z wnukiem do najbliższego sklepu po pieluchy. Co to miało znaczyć? To jest po prostu straszne, mruknęła kobieta. Za swoje 42 lata Julia nie chciała być babcią. Ale nie ma sposobu, aby się z tego wydostać, jeśli przynieśli, rzucili. I w tym samym czasie mały, bezbronny wnuk Witold, oczywiście, obudził drżące uczucia. Kobieta spojrzała na dziecko i zachwyciła się. Jaki on śliczny, taki malutki. I wygląda zupełnie jak mój tatuś. Co za podobieństwo, cały jest nasz. Mój ulubieniec Paweł wrócił z pracy i długo patrzył na Julię niańczącą wnuka. O co ci chodzi? Zasadziłaś się? Powiedział surowo i kategorycznie. To znaczy, że twoja córka Amalia podłożyła pod drzwi własnego syna? Co za potwór z tej matki. Nie mów tak. Julia zarumieniła się. Amalia w pewnym sensie ma trochę racji. Jestem babcią tego dziecka. Ja też powinnam być zaangażowana w jego życie. Byłam zajęta sobą, a ty? Powinnam być zajęta dzieckiem. Paweł był zły. Zmarszczył nos i wydął wargi. Po namyśle powiedział, idź do kuratorium. Powiedz im o tym, co powiedziała Amalia. Będzie bardzo zdenerwowana. A do niej napisz SMS-a, tak i tak, pozbawię ją praw rodzicielskich, opamięta się w mig. Julia przytuliła wnuka do siebie. Nie ma mowy. Nigdy tego nie zrobię. No i za nic. Twoja córka zacznie wykręcać ci liny, a to dopiero początek. Znajdź ją i natychmiast oddaj jej dziecko. Ona jest matką, więc niech poniesie odpowiedzialność. Jadwiga dobrze się bawiła. Dziś po raz pierwszy od roku nie mogła nic robić w domu. Żadnego niańczenia, sprzątania, gotowania obiadu. Popołudnie spędziła w wannie ze szklanką w jednej ręce i telefonem w drugiej. Henryka, cześć. Dzwoniła do swojej przyjaciółki. Zgubiłam się, tak. Chodźmy jutro do klubu. No wiesz, klub DLA osób po 40. Po położeniu się wyszedłem z wanny i wsłuchałem się w ciszę panującą w domu.
Och, to miłe uczucie. Tak, niespodziewana ciąża dziewczyny jej syna wybiła ją z rutyny. Przez ponad rok kobieta żyła jak na dworcu. Synowa musiała jej gotować, sprzątać po niej, niedołężnej z powodu ciąży, biegać tam i z powrotem z miednicami i szmatami. Z powodu zatrucia Jadwigi musiała zapinać buty na jej spuchnięte stopy. Potem Amalia urodziła, co jeszcze bardziej ją zdziwiło. Teraz Jadwiga musiała miotać się między trójką dzieci, opiekować się małym Witoldem, uspokajać Amalię, która wpadła w depresję poporodową i wspierać moralnie syna, który przechodził nowy etap życia. Ale nie można wyrzucać głupich dzieci na ulicę. Młodzi nie radzili sobie z noworodkiem i jakoś tak się stało, że wszystkie troski o małego Witolda niepostrzeżenie przeniosły się na nią, Jadwigę. Czy ja pytałem? Jadwiga zakręciła się przed lustrem. W wieku 42 lat wyglądała prawie jak dziewczynka. Mężczyźni odwracają się na ulicy. Jeszcze nie czas spisywać siebie na straty jako babcie. Może uda jej się spotkać porządnego mężczyznę. Minął wieczór, zrobiło się ciemno, a Gabriel syn nadal nie wrócił z zajęć. A synowa zniknęła. Jadwiga gotowała kolację i wyglądała przez okno. Długo to trwa. Zadzwoniła do syna. Cześć, mamo. Nie zdążyłem ci powiedzieć, że postanowiliśmy z Amalią się przeprowadzić. Jak to przeprowadzić? Kobieta była zaskoczona. Przecież jesteście tacy sami. I co? I jak tam bez rzeczy? No, wczoraj się wyprowadziliśmy. Ostrożnie, mamrotał syn. Jadwiga poderwała się z krzesła i poszła z telefonem do pokoju młodych. Otworzyła szafę, ramiona puste. Jak to się stało, że przeprowadziłaś się, nie mówiąc mi, dokąd idziesz? Tak. Amalia postanowiła wrócić do domu, a ja razem z nią. Jesteśmy rodziną, gdzie ona idzie, tam i ja idę. Dobrze, synu. Rozmawiałeś o tym z Julią? A o czym tu z nią rozmawiać, mamo? Dlaczego? Powinna zrozumieć bez słów, nie jest obca. To prawda. Jadwiga porozmawiała z synem, wyłączyła telefon i zastanowiła się. Na wszelki wypadek powinnam zmienić zamki w drzwiach, bo mogą chcieć wrócić. Julia wyszła z mieszkania z nosidełkiem w rękach, zdenerwowana. Owinęła się kurtką, poprawiła czapkę na głowie i zjechała windą na dół. Na dziedzińcu usiadła na ławce i zaczęła kołysać nosidełko z wnukiem na kolanach. Śpij, śpij, mały. Witold posłusznie zasnął, a Julia spojrzała na okna swojego mieszkania. Westchnęła smutno. Paweł został w mieszkaniu. Niezadowolony marudził, że trzeba oddać dziecko córce. I żeby nie słyszeć tego narzekania, kobieta wyszła się przewietrzyć. Proszę bardzo. Zastanawiała się. On jest taki zrzędliwy. To prawda, co mówią, mężczyźni nie lubią własnych dzieci, a co mówić o cudzych. Ale nie spodziewałam się, że Paweł się pokaże. Zrobiło mi się żal córki i wnuka. Julia wyjęła telefon z kieszeni i zaczęła dzwonić do córki. Okazało się jednak, że ta już szła w stronę domu.
Mamo, mamo, Witold śpi, powiedziała sucho Julia i odwróciła się obrażona. Amalia przytuliła się do matki, która odwróciła wzrok. Nie podlizuj się. Amalia usiadła na ławce obok niej i westchnęła. Mamo, jestem taka zmęczona. Zmęczona czym? Zmęczona. Każdy dzień spędzam z dzieckiem. Nie mogę nigdzie wyjść. Gdzie możesz wyjść? Czy jeszcze nie byłaś? Julia się wściekła. Zawsze dawałam ci wolność. Żyłaś dla siebie. I oto jesteś. Masz rodzinę, dziecko. Sama tego chciałaś? Co to ma wspólnego ze mną? Chodź, mamo. Wyciągnęłam ręce i ponownie przytuliłam mamę. Tak bardzo za tobą tęskniłam. Brakowało mi twojego zrzędzenia, twojego głosu, twojego zapachu. Mogę zostać z tobą? Paweł z napięciem patrzył na szczęśliwą matkę i córkę niosące dziecko z powrotem do domu. Teraz stracił kobietę, którą kochał. Skupiła całą swoją uwagę na córce i wnuku, a ona tylko mu odmawiała. W jego duszy pojawiła się uraza. A kiedy Gabriel, mąż Amalii, przyszedł do mieszkania nieco później, Paweł zagryzł pod gardle z frustracji. Obiad zjedli w milczeniu. Paweł jadł ponuro, nie odzywając się do młodych, Amalia denerwowała się w obecności chłopaka matki. Gabriel pozostawał obojętny, nie potęgując atmosfery, jaka zapanowała w mieszkaniu po ich przyjeździe. Julia odwracała wzrok. I tylko mały Witold radośnie podrygiwał, wtulony w ramiona babci. Paweł poczekał, aż wszyscy rozejdą się do swoich pokoi i zaczął wypytywać swoją kobietę. Siedziała w kuchni z książką w rękach, bo salon zajmowały teraz dzieci. Julia, pozwoliłaś im z nami zamieszkać? Tak. Paweł nagle przestał mówić, drgnął i wybiegł do pokoju. Julia poczuła złość swojego mężczyzny i podążyła za nim, aby porozmawiać. Ach, co ja mogę zrobić, Paweł? Widzisz, oni tu przyjechali. Nie mają gdzie mieszkać. Nie mogę ich wyrzucić na ulicę. A zresztą Paweł. Ta sypialnia zawsze należała do Amalii. To był jej pokój. Zająłem ją tymczasowo, a jutro muszę ją opuścić. Nie masz nic przeciwko, żebyśmy przenieśli się z tobą do salonu? Paweł wszedł do łóżka, ze złością naciągnął na siebie koc i odwrócił się od ściany, zamykając pogardliwie. Julia spojrzała na niego zdumiona. Paweł. Chodźmy spać, Julia. Muszę wcześnie wstać do pracy. W środku nocy rozległ się płacz dziecka. Nie ustawał i Julia poszła do pokoju Amalii. Okazało się, że młoda matka śpi, nie słysząc płaczu Witolda. Julia musiała nakarmić, zmienić pieluszkę i ukołysać wnuka. Rano dziecko obudziło się i znów zapłakało, a Paweł wyszedł z domu, trzaskając drzwiami o 6 rano. Paweł!
Julia pobiegła za nim. Julia stopniowo przyzwyczajała się do życia bez Pawła, który nie odbierał telefonów i przestał podnosić słuchawkę. Zięć Gabriel wyjechał do szkoły i pracy. Córka Amalia stawiała matce wymagania, domagając się udziału w życiu wnuka. Julia spacerowała z wózkiem po parku i pogrążała się w myślach. Wszystko dlatego, że myliłam się co do Pawła. W trudnej sytuacji pokazał swoje prawdziwe oblicze. Chyba lepiej, że tak się stało. Ale w sercu oczywiście cierpiałam. Szukałam Pawła w każdym mężczyźnie, którego mijałam, a teraz mężczyzna z damą nagle przypomniał jej Pawła. Julia zmrużyła oczy i spojrzała. To nie mogło być to, to była Jadwiga, głupia szwagierka. Ale kto to z nią jest? A Paweł jest z nią. Mój Boże, mój Boże, Jadwiga. Julia wydzierała się w niebogłosy. Paweł i Jadwiga spojrzeli po sobie. Co za spotkanie. Julia zaśmiała się nerwowo i podeszła do pary zdrajców z wózkiem. Miałam ochotę wydrapać im oczy tu i teraz. Julia. Paweł zaczął się jąkać. Paweł, Paweł. Nie spodziewałam się tego po tobie. Jadwiga zadrżała na to pogardliwe spojrzenie i wybełkotała. Julia, nie bądźmy przy Witoldzie. Biorę wózek i idę na spacer. A ty możesz mówić, co chcesz. Paweł spojrzał na odchodzącą z wózkiem kobietę. Jadwiga! Po co mam gadać? Nie mamy z Julią o czym rozmawiać. Rozmowa nie układała się najlepiej. Paweł ponuro spojrzał na swoją byłą kochankę i usprawiedliwił się. Z Jadwigą nic się nie dzieje, tylko na siebie patrzymy. Wiesz, dlaczego odszedłem, Julio. Postawiłem ci sprawę tak. Albo twoje dzieci i wnuk, albo ja. Wybrałaś ich, więc nie obrażaj się teraz. A z Jadwigą nadal jesteśmy w przyjacielskich stosunkach. Ale jest szansa, że przerodzi się to w coś więcej. Więc masz jeszcze czas, żeby mnie odzyskać, Julio. Zastanów się nad tym. Minął rok. Jadwiga sama przyszła do byłej dziewczyny Julii, żeby z nią porozmawiać. Julia, chcę z tobą porozmawiać o Pawle. Wiem, że coś do niego czułaś. Julia spojrzała chłodno na swoją byłą dziewczynę. Nie chcę nic o nim wiedzieć. Jakbyś nie zauważyła, mam nowego chłopaka, mojego sąsiada Edwarda. I w przeciwieństwie do Pawła uwielbia Witolda. Witold usłyszał swoje imię i podbiegł do babci Julii. Wzięła go na ręce i pocałowała, a dziecko przytuliło się do niej radośnie. Jadwiga spojrzała na szwagierkę z zazdrością. Witold, a co ze mną? Ja też jestem twoją babcią, mały. Chodź do babci. Chłopiec spojrzał, uśmiechnął się, ale nie poszedł do drugiej babci. Julia, zróbmy tak. Ty pozwól mi też zobaczyć wnuka, a ja wyrzucę Pawła. Niech się tarza z kiełbasą. Przecież on ma czelność żądać ode mnie, żebym nie kontaktowała się z tobą, z Witoldem i moim synem. Wyobrażasz sobie? To już twój problem, powiedziała Julia. Mnie on w ogóle nie obchodzi. Dobrze, że sam odszedł. Spojrzała bocznym wzrokiem na Jadwigę i przeciągnęła się.
W porządku, wyrzuć Pawła, a będziesz mogła częściej do nas przychodzić. Nawet codziennie. Paweł przyszedł dzień później sam, do Julii. Julia, co ja jestem, piłka? Będziesz mnie kopać i podawać? Czego chciałaś, kochanie? Julia uśmiechnęła się. Nie ja pierwszy zacząłem tę grę. Nadal kochała łajdaka i cierpiała, a chłopak sąsiad był tylko pozorem. Julia nie kocha sąsiada, to tylko Jadwiga się przechwala. Choć w zasadzie Jadwigę bardziej dotknęła scena miłosna między wnukiem Witolda a babcią. Kocham cię, odezwał się nagle Paweł. A do Jadwigi przywiązałem się na złość tobie, żebyś był zazdrosny. A poza tym musiałem gdzieś mieszkać. Naprawdę myślisz, że kobiety zrezygnowałyby z dzieci i wnuków DLA jakiegoś faceta? Julia uśmiechnęła się. Nie wiem, co jest z tobą nie tak. Nie wiem, co z tobą zrobić. Do czego jesteś mi potrzebny? Tylko DLA mojego zdrowia. Teraz, jeśli chcesz błagać mnie o wybaczenie, będziesz musiał grać według moich zasad. Paweł spojrzał na nią smutno i skinął głową. Cóż innego mógł zrobić? Założyciel. Julia szepnęła do niego.